Arsen, napracowałeś się dzisiaj bardzo mocno i w obronie, i w ataku. No, czasem miałem wrażenie, że naprawdę jesteś wszędzie. No i pierwsza bramka w drugiej drużynie Górnika. No, spuentuj ten mecz kilkoma zdaniami.
No właśnie przed meczem trener powiedział, że ta drużyna to jest bardzo taki świetny przeciwnik i trudno grać z takim rywalem. <laughs> No i właśnie tak się udało, że mecz był taki bardzo trudny. Chyba i przy takich trudnych warunkach, ale my się cieszymy, że dzisiaj za nami zwycięstwo i cieszę się ze tej pierwszej bramki, bo to jest naprawdę dla mnie ważne.
Bartosz Neugebauer, drugi mecz z czystym kontem, drugie zwycięstwo, tym razem okazałe 3-0. No, kilka zdań podsumowania, bardzo proszę.
Mecz bardzo ciężki, rywal wymagający, więc presowali nas, ale jakoś udało nam się utrzymać 1-0 do przerwy, a potem już poszło z górki.
No, kilka sytuacji, szczególnie na początku drugiej połowy chciałeś się wybronić. No ja szczególnie przed oczami mam tą główkę, wtedy, gdy się tak bardzo mocno wyciągnąłeś do prawego słupka. No szczerze mówiąc, to byłem już pełen obawy, że będzie gol, ale jednak no, refleks wybitny.
No refleks akurat się przydał w tej sytuacji, bo tam jeszcze rykoszet był, więc wszystko mi pomogło. Na szczęście udało się to wydrapać i na zero mamy z tyłu.
No, plany na następne mecze?
Zagrać znowu na zero, jak najbardziej z przodu.
No i tego Ci życzę. Dzięki.
Dzięki wielkie.